Od rana do nocy coś się dzieje.
Going on down here. Every bar, restaurant, hotel, everywhere.
W barach, restauracjach, hotelach, wszędzie.
Guys working alone, working in teams, not just cash either.
Soliści, zgrane zespoły. Kradną forsę, tożsamość i kopiują karty kredytowe.
Identity theft and credit card spoofing are big too. You can skim the data right off a credit card in about a second.
Skopiowanie danych z karty trwa sekundę.
But boosting a wallet only gives you an hour before the Vic gets wise and the cards are canceled.
Jeśli ukradniesz portfel, masz godzinę, zanim ofiara się połapie i zablokuje dostęp.
So you put the card back.
Dlatego kartę należy zwrócić.
By the time the mark gets wise, he's in Youngstown arguing with his wife over the charges we rack up before the bill comes.
Gdy cel się zorientuje, będzie już w Youngstown. A żona zrobi mu awanturę o dziwne wydatki.
A skimmer swipes the card and records the keystroke so he can get the PIN too.
Złodziej kopiuje kartę i sczytuje uderzenia klawiatury, by zdobyć PIN.
Look, you see that?
Widziałaś?
Oh, wow. Did he make
Sam to zrobił?
Yeah. A few years back, he replaced the credit card terminals in about a dozen ninety-nine cent stores in L A.
Kilka lat temu podmienił terminale bankomatów w całej sieci sklepów w Los Angeles.
Took down a few million before they caught on.
Zanim go złapali, gwiznął kilka milionów.
What does a guy like that do?
Po co takiemu kolesiowi tyle forsy?
Yeah, financed his own line of gravy.
Sfinansował własną linię sosów.